Witam. Dzisiaj w poradniku ogrodowym wybrałem roślinę tawlinę jarzębolistną. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek. Zapraszam do oglądania. Tawlina jarzębolistna, inaczej tawlina jarzębinowa, Sorbaria jarzębinowa, tawulec jarzębolistny, Sorbaria sorbifolia, gatunek krzewu z rodziny różowatych. Pochodzi z północnej i północno-wschodniej Azji, rozprzestrzeniła się także jako gatunek zawleczony w Ameryce Północnej i Europie. Jest uprawiany w Ameryce Północnej i Europie, również w Polsce, jako roślina ozdobna. Silnie rozrastający się krzew, dorastający do dwóch metrów wysokości. Wytwarza odrośla. Łodyga pędy grube i dość sztywne. Drewnieją tylko w dolnej części. Liście złożone z trzynastu do dwudziestu trzech lancetowatych, zaostrzonych, podwójnie piłkowanych listków. Listek szczytowy przeważnie większy od pozostałych, przylistki przeważnie występują. Kwiaty białe, drobne, średnicy około sześć milimetrów, zebrane na końcach pędów w duże, gęste, stożkowate wiechły, długości do dwudziestu pięciu centymetrów. Kielich pięciodziałkowy, korona pięciopłatkowa, pięć słupków i liczne pręciki. Kwitnie w drugiej połowie czerwca i na początku lipca. Roślina ozdobna. Jest pospolicie u nas uprawiana. Ma małe wymagania glebowe. Jest polecana do nasadzeń parkowych i w zieleni osiedlowej. Jest wytrzymała na mróz i suszę. Aby ograniczyć jej wzrost, zaleca się przycinanie jej zimą. Rozmnaża się z nasion, przez podział późną jesienią lub przez sadzonki.